Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia 90. Mężczyźni, Marcin Połomski, burmistrz Rydułtów. Dzień dobry. No słyszeliśmy przed chwilą, no to wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, wzajemnie.
Tak, to już, no to po pytaniu, no to możemy. Możemy rozmawiać. Dobrze, panie burmistrzu, cieszę się z wizyty. Dzisiaj kilka tematów na tapecie. Po pierwsze węgiel. Czy on jest problemem dla samorządów? Ja przypomnę tylko, bo pan się zastanawia, co ma odpowiedzieć, że kilka miesięcy temu, dokładnie w październiku ubiegłego roku, był pan przeciwny temu, aby samorządy bawiły się w dystrybucję węgla. Mówił pan, że no dokładnie, co pan mówił, nie mamy narzędzi prawnych, samorządy nie są do tego przygotowane, tym bardziej, że kopalnie są tuż za płotem. Zmienił pan zdanie, musiał pan ten węgiel sprzedawać, no i dzisiaj ma pan nadwyżkę, czy nie ma?
Zdania nie zmieniłem. Nadal uważam, że nie jest zadaniem samorządu sprzedaż węgla. Natomiast my z węglem problemu nie mamy jako Rydułtowy. Tutaj skorzystaliśmy z pomocy lokalnego przedsiębiorcy i to właśnie to rozwiązanie pomogło nam zaopatrzyć naszych mieszkańców. A dlaczego sprzedajemy ten węgiel, mimo że jesteśmy przeciwni tej decyzji? Ponieważ spotykaliśmy się z naszymi mieszkańcami i oni potrzebują tego węgla, więc nie możemy ich zostawić bez potrzeby. Lokalny przedsiębiorca, który także przy całej tej zmianie sprzedaży węgla zostałby na lodzie, pomogliśmy mu, a on nas wsparł i ten węgiel dostarcza do domów naszych mieszkańców. Podobnie jak w całym powiecie, natomiast my chcieliśmy go dostarczać z Rydułtów i właśnie rydułtowski przedsiębiorca ten węgiel dostarczył do naszych domów.
I jak dzisiaj wygląda sytuacja? Bo część samorządów ma nadwyżki.
U nas idzie to wszystko na bieżąco. Zamawiamy tyle węgla, ile mamy wniosków. Dlatego przypuszczam, bo tego nie jestem na 100% pewien, ale przypuszczam, że nie będzie żadnej nadwyżki, ponieważ na bieżąco, zgodnie z wnioskami mieszkańców, my też ten węgiel zamawiamy. I on też jest na bieżąco dostarczany.
Związek Miast Polskich apelował do rządu i być może to się stanie, o zmianę przepisów. Ma być wydłużony okres składania wniosków, ma być też zwiększony limit, tak żeby mieszkaniec mógł kupić większą niż do tej pory ilość węgla. To jest dobry kierunek? Samorząd rydułtowski mówi tak takim zmianom?
Faktycznie to jest dobry kierunek, ponieważ nas też mieszkańcy pytają, czy mogą zakupić więcej. Nawet my dla niektórych naszych budynków komunalnych musimy kupować węgiel na wolnym rynku, który jest dużo droższy niż ten, który my na przykład dostarczamy mieszkańcom. Więc jeżeli by była możliwość jakiejkolwiek nadwyżki węgla przeznaczyć na potrzeby naszego zakładu gospodarki komunalnej, czyli mieszkań komunalnych, to także chętnie byśmy z tego skorzystali.
No tak się pan pochwalił, że pan ma jeszcze piece węglowe, to ile do wymiany pozostało?
Mamy w dwóch budynkach komunalnych faktycznie piece węglowe, ale to są już piątej klasy, ponieważ te dwa budynki nie miały możliwości skorzystania z innego źródła ciepła. Myślę tutaj o cieple systemowym czy o sieci gazowej. W tych dwóch budynkach podjęliśmy decyzję, że zastosujemy tradycyjne, ale ekologiczne piątej klasy kotły węglowe. Natomiast do końca tego roku będziemy mieli wszystkie budynki komunalne podłączone albo do sieci ciepłowniczej, albo do sieci gazowej i będziemy już je ogrzewać ekologicznie. Koniec tego roku i mamy ekologiczne ogrzewanie w wszystkich budynkach komunalnych miasta.
To są zapowiedzi burmistrza Marcina Połomskiego, burmistrza Rydułtów o poranku w Radio 90. A ja przypomnę pana zapowiedzi sprzed półtora roku, zapowiedzi dotyczące przejęcia terenów po byłym szybie Leon III. Spółka Restrukturyzacji Kopalń podpisała z samorządem akt notarialny. Wówczas zapowiadał pan, że będzie przywrócona funkcja gospodarcza na tym terenie. Dworzec PKP zmieni się w dworzec Centrum Przesiadkowe. Budowa osiedla mieszkaniowego także tam ma nastąpić. Minęło półtora roku i czy coś się wydarzyło?
Oczywiście jedna z części terenu przejętego od Spółki Restrukturyzacji Kopalń, tam gdzie jest zabudowa kubatorowa, czyli budynki, które przejęliśmy, na dzień dzisiejszy wynajmujemy je lokalnym i nie tylko lokalnym przedsiębiorcom, więc już tam ta działalność jest prowadzona w tym stanie, który przejęliśmy od Spółki Restrukturyzacji Kopalń. Jesteśmy członkiem SIM Śląsk Południe, czyli spółki, która będzie budowała osiedla społeczne z programu Społeczne Inicjatywy Mieszkaniowe. I właśnie 22 marca jest nadzwyczajne zgromadzenie tej spółki i wtedy przekazujemy grunt już na rzecz spółki, a spółka zaczyna realizację projektu zagospodarowania terenu właśnie pod to osiedle, o którym mówiliśmy. Mówiąc o centrum przesiadkowym, o którym pan redaktor wspomniał, w styczniu uzyskaliśmy pozwolenie na budowę i też już będziemy rozpoczynać powoli realizację drogi łączącej dzisiejszy teren dworca z ulicą Adama Mickiewicza. Więc te zadania, o których zapowiadałem, są cały czas realizowane, natomiast teraz w najbliższych miesiącach rozpocznie się już sam proces budowlany.
Dobrze, będziemy przyglądać się temu, jak się dalej toczy. A propos drogi, bo padło słowa droga, no to patrzy pan z zazdrością na to, że Rybnik być może dokończy budowę drogi Pszczyna-Racibórz i zatrzyma się w Rydułtowach, no i potem co dalej? Właściwie na Sportowej w Rybniku.
Może nie z zazdrością, ale bardzo kibicuję tutaj prezydentowi Kuczerze, ponieważ ta droga nam bardzo pomaga, naszym mieszkańcom też powiatu wodzisławskiego i ten odcinek będzie łączył się już z odcinkiem, który ma być realizowany w Rydułtowach. Tutaj inwestorem jest oczywiście marszałek, Zarząd Dróg Wojewódzkich i myślę, że to będzie mobilizowało Zarząd Dróg Wojewódzkich, żeby już rozpocząć pracę wykupywania gruntów, uzyskiwania pozwolenia na budowę właśnie od odcinka, który przebiega przez Rydułtowy, bo to, co wiem, to dokumentacja projektowa jest gotowa.
Jeżeli Rybnik oczywiście przystąpi do tego dokończenia droższego o 68 milionów. Panie burmistrzu, pytanie jeszcze dotyczące szpitala, bo według zapowiedzi starosty powiatu wodzisławskiego, no w budynkach być może, jeżeli będą pieniądze, będzie zakład opiekuńczo-leczniczy. Czy to jest dobry kierunek? Bo wiem, jak samorządowcy z Rydułtów patrzą na to, co kiedyś było szpitalem w Rydułtowach, dzisiaj właściwie jest taką, no jest wspólnym zozem, ale jaką pan widzi przyszłość dla tego terenu i czy kibicuje temu pomysłowi, czy raczej ma inny pomysł na zagospodarowanie tego obiektu?
Każdy kierunek taki, aby na tym terenie były usługi czy lecznicze, czy lecznicze albo zdrowotne, jest dobrym kierunkiem, więc na pewno kibicujemy. Dla nas najgorszym rozwiązaniem byłoby, gdyby ten teren został opuszczony. Dla Rydułtów jest to bardzo ważne, są to bardzo ważne obiekty, ważny teren i zmiany mają, w mojej opinii mają iść w tym kierunku, aby ten obiekt został zagospodarowany i by mógł dalej służyć mieszkańcom Rydułtów.
A mieszkańcy mają sporo pomysłów i na koniec pytanie o budżet obywatelski.
Tak, serdecznie zapraszam do udziału w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Już od 20 marca do 28 kwietnia rozpoczynamy nabór projektów na budżet obywatelski roku 2024. Podobnie jak w roku poprzednim, pula to jest 200 tysięcy złotych. Tutaj można składać projekty na zadania o wartości do 130 tysięcy, do 50 tysięcy lub do 20 tysięcy. Będą odbywać się też warsztaty z przygotowania projektów, z szukania pomysłów. Wszystko to w naszym nowym Centrum Obywatelskim, czyli w Charlotta Lab.
Dobrze, powiedział o poranku burmistrz Rydułtów Marcin Połomski. To na koniec życzenia dla mężczyzn w tym dniu.
Szanowni mężczyźni, oby wasze kobiety, które niedawno obchodziły swoje święto, dbały tak samo o was, jak my o nie.
Dobrze, to tyle na dziś. Wszystkiego dobrego dla mężczyzn, dla kobiet, dla dzieci, małych i dużych. Arkadiusz Żabka, do usłyszenia, dobrego weekendu, dobrego piątku.
Dziękuję.